Jeśli znowu nie masz pomysłu na danie z mięsem mielonym, to chodź, pokażę Ci, jak zrobić te proste meksykańskie burritos. I od razu zaczynamy. Na patelni rozgrzewacie tłuszcz, u mnie jest to masło klarowane. I na rozgrzane masełko wrzucacie tak półtorej cebuli pokrojonej w kostkę. Wszystko razem szklicie, aż będzie wyglądało tak. I możecie dorzucać pół kilograma mięsa mielonego. Ja akurat miałem wieprzowinę, ale może być też wołowina lub wieprzowo-wołowe. I już możemy doprawiać, słuchajcie. Ja oczywiście na początek dwie łyżeczki papryki słodkiej wędzonej, łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu czarnego, łyżeczkę oregano, pół łyżeczki chili ostrego i wrzuciłem jeszcze dwie łyżeczki zwykłej słodkiej papryki. Wszystko razem mieszacie i smażycie dalej. Zobaczcie, jak papryka wędzona i druga papryka ładny kolor nadały temu mięsu. Wszystko wygląda już ultra mega apetycznie. Na to wrzucacie ponad połowę szklanki ryżu, ale możecie też więcej, jeśli lubicie, i wszystko mieszacie i dorzucacie puszkę pomidorów, a następnie pół szklanki wody, żeby ryż miał się w czym ugotować. To wszystko przykrywamy i dusimy około 20 minut, tak żeby ryż miał szansę się ugotować. Jeśli jest za mało wody, możecie zawsze podlać. Zobaczcie, jak to fajnie się wszystko ugotowało. Spróbujcie w międzyczasie, czy ryż jest miękki. Jeśli jest, to dorzucacie sobie puszkę fasoli czerwonej. Wszystko razem mieszacie i delikatnie podgrzewacie, a na koniec możecie dorzucić coś zielonego, pietruszkę lub kolendrę. I to już czas na składanie naszych burrito. Na patelni podsmażacie lekko tortille, żeby była bardziej miękka i plastyczna. Wykładacie dwie łyżki farszu, na górę sypiecie ser i zawijacie właśnie w ten sposób, jak pokazuję na filmie. Dosyć ciasno, żeby nic Wam się nie rozpadło. I gdy macie to zwinięte, możecie to jeszcze podsmażyć na chrupko. Ja wierzch smaruję rozpuszczonym masłem wymieszanym jeszcze ze słodką papryką lub papryką wędzoną i wrzucam to na patelnię. Lekko trzeba to docisnąć, żeby ładnie nam się zarumieniło i zobaczcie, jak wygląda nasz efekt. Zobaczcie, jak to fantastycznie tutaj wszystko chrupie i nasze burrito w środku prezentuje się tak pięknie nadziane mięsem mielonym, fasolą i serem. Polecam Wam zajadać to z dodatkiem kwaśnej śmietany. Naprawdę fantastyczne połączenie smaków. A po więcej fajnych i prostych przepisów obserwuj mój kanał.